Dobra, idziemy zobaczyć, o co tu chodzi. Chodź, chodź. Chodź, jakoś mafię będziemy oglądać. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, Szakuś, chodź. Chodź, Szakusia. Szakuś, chodź. Chodź, chodź. Chodź, Szakuś. Chodź. Szakuś. Dobra, chodź tam. Chodź. Chodź, chodź, Szakuś. No chodź. Chodź, chodź, Szakuś, chodź. Chodź, chodź, poglądamy sobie mafię. Dzień dobry.
Proszę uspokoić szefa.
Daj tego szota. Powiem, wszystko jest sprzedane. Po pierwsze, to wszystkie rzeczy nie są już na sprzedaż, ponieważ to wszystko zostało sprzedane. Proszę przyjść z policją, zobaczą panią paragon, że to jest sprzedane. Proszę o opuszczenie mi miejsca prywatnego.
Dobrze, proszę pokazać dokument, z którego wynika, że
I proszę najpierw, ja nie, ja na razie jestem, ja jestem na leczeniach psychiatrycznych, proszę umówić się ze mną na wizytę, a nie przychodzić tak. Ja mam lekarza potwierdzenie, proszę państwa, i nawet Urząd Skarbowy mi yy, o, o, zlecił, że nie muszę do nich przychodzić. Proszę panią, mam psychologiczne badania.
Schować psa do samochodu.
Proszę, nie, nie schowam psa do samochodu. Najpierw pojadę do psychologa i zgłoszę i, na, i do mojego adwokata. Sekundę, nie będzie pani mówiła, co mam robić na swoim terenie. Proszę panią.
Wie pan co, w tej chwili zagraża pan nam.
Ja nie zagrażam. Co, co to, piesek? Pani mi zagraża, a nie pies pani. Co pani pies zrobił? Co pani zagraża? Pani pani powie.
Okaże pan dowód osobisty.
Proszę, nie okażę, bo nie mam dowodu osobistego. W tym momencie. W tym momencie jestem wolnym człowiekiem, nie mam. Nie jeżdżę bez... Nie jeżdżę z dowodem osobistym, nie mam dokumentów, nie mam samochodu.
Popełnia pan wykroczenie.
Tak, no to dobrze, no to dobrze. Pan też popełnia. A pan działa na korzyść mafii, co?
Na korzyść jakiej mafii?
Na korzyść mafii, a po co pan tu przyszedł?
No jako co?
Możemy z panem spisać?
Sekundkę, nie, ja dzwonię najpierw do mojego mecenasa, ja nie mam... Ja mam poważnego mecenasa, ja nie będę...
No.
Proszę ogólnie kulturalnie o opuszczenie pomieszczenia i roz- rozmowę na zewnątrz, a nie w, w miejscu moim prywatnym. No, na to, teren neutralny. Proszę o opuszczenie mojego terenu prywatnego, no bo mam prawo. Nie został mi zabrany teren, więc...
Pana, y, porozmawiamy z panem, proszę psa schować.
Jak mu ten pies jest...
Ale naprawdę nie ma problemu.
Proszę panią, nie będę bez psa rozmawiał, to jest mój pies. Ja nie wiem, czy pani ma pistolet, czy pani sama, skąd ja mam wiedzieć? Dzień dobry, panie mecenasie. Przyszli tu komornicy, skąd pani są? Od jakiego komornika?
Z, kan y, z kancelarii komornika Jolanty Płaz.
Od pani Płazy przyszli. Tutaj jacyś.
Że pan oświadcza, że...
Kim są w kancelarii?
Aplikant komornika.
Aplikant komorniczy. I co państwo chcą?
No, z panem nie można rozmawiać, bo pan nie chce rozmawiać.
No można, teraz można rozmawiać, ja, ja jestem z panem adwokatem, ja można teraz rozmawiać. Wojtek, potrzymaj psa, żeby byli z dala od pani.
Y, Da do samochodu i podejdzie do nas normalnie.
Trzymaj, trzymaj psa z dala od pani, nie będę w samochodzie trzymał psa, bo to pani chce, żeby pies męczył się? No pani chyba zwariowała. Nie wolno męczyć zwierząt w samochodzie tak długo, no. Proszę panią, nie można tak, bo to bardzo, to jest łamanie praw zwierząt.
To daj mi to.
Trzymaj Wojtek, Kipiro, trzymaj. Zamknij stację. Co? Przymknij stację wszystko. No dobra, jestem, odejdź, Szaku, weź go, weź go z szaka stąd na razie. Dobra, to ja państwa słucham, no. Dzień dobry, prosimy państwu.
Weź mi podaj akta.
Dzień dobry panu. Co pan tak się ukrywa?
trzysta osiemdziesiąt jeden piętnaście.
Tą twarz. Bo nie ma się czego wstydzić, skoro wszystko jest zgodnie z zasadami, zgodnie z prawem.
dwadzieścia cztery. Jest.
Panie mecenasie, nie przeszkadzam, nie? Mogę chwilkę, bo tu akurat... Uwaga, młodzieży, zamach. Co mogą państwo mi coś powiedzieć? Bo chciałem mecenasowi przekazać informację.
No jest przeciwko panu prowadzona egzekucja, no to pan wie o tym, co nie?
Odda. Tak, jest egzekucja, jest, egzekucja jest wstrzymana z tego, co wiedziałem.
Zaraz chwileczkę panu pokażemy wszystko.
Nie jest wstrzymana.
Proszę się uspokoić, dobrze?
Dobrze. Dobrze, okej, dobrze. Proszę panią, jak się można uspokoić w takim kraju, jak tacy ludzie chodzą po prostu, że yy, w ogóle ca cały system, nie mówiąc o państwu, tylko o całym systemie. Raz był biały dzień, a to w ogóle...
Proszę pana, a pan ma pozwolenie w ogóle, żeby filmować?
Mistrzostwo świata.
Tak, na swoim terenie można.
Na swoim terenie jestem, proszę pana, to jest mój prywatny teren. Na swoim terenie mam prawo podsłuchiwać, na swoim terenie mam
Teren prywatny,
Pana, my pana nie filmujemy, co nie?
prawo rozmawiać. Proszę pana, co
No.
ale to jest teren prywatny, rozumie pan?
ma, chce pan, uważa pan, że nie?
Zna się pan troszkę na
Jest
Teren prywatny.
prawie.
pan pra...
Jest pan koło...
Po terenie każdy.
Ale to jest teren prywatny, ja sobie mogę tu nasrać na środku.
Panie mecenasie, czy ja mogę nagrywać na swojej stacji?
No może pan, no pewnie.
Mogę i mogę kamerować, mogę tu sobie zrobić.
No nagrywam ich, że po prostu co oni robią, czy mi nic nie zrobią i tak dalej. No po prostu nagrywam, co się tu dzieje, po prostu tyle.
Pan w domu nie może kamerować? Może pan, żona.
Mogę.
Czy kogoś tam. Tak samo my tu możemy wszystko.
Mogą państwo powiedzieć, po co tylko przyszli, żebym ja po prostu wytłumaczył.
Zaraz chwileczkę, mogę z- zacząć protokół pisać.
Ale niepotrzebna nerwówka jest.
Zaraz panu wszystko powiem, spokojnie.
Ale po co ta nerwówka, jak ja bym się uspokoił, jeśli państwo powiedzą, że przyszli tylko mnie zobaczyć i się uśmiechnąć?
Dobrze. Proszę sobie zapalić papierosa.
Nie palę papierosów.
Chwileczkę.
Widzi pani, może pani ich rzuci, bo to papierosy wzbudzają właśnie nerwy i bardzo blokują człowieka. Do pozytywizmu. Pozytywnego myślenia.
W czynności ustalono, że...
Mhm. No i teraz myślę, że nie? Do kogo należy ta działalność gospodarcza?
Do pana, tak?
Y, tak, tak, tak.
Do pana, to wszystko jest pana.
Proszę? Nie wszystko jest pana.
To wszystko jest pana.
Nie, tam moja żona też tu wynajmuje biuro, tylko akurat jest na e, zwolnieniu lekarskim.
To proszę oświadczyć.
Dobrze, oświadczę, oczywiście nie ma problemu, pewnie.
Ile?
Większość rzeczy tam jest jej, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o meble i tak dalej.
Proszę pana, yy, czyja jest kasa fiskalna?
Ale na serio pani mówię. Kasa fiskalna jest y, prawdopodobnie moja. Ale drzwi też są moje, więc nie otwieram.
Proszę pokazać nam dowody na, na to, że...
Proszę panią, proszę pokazać dowody. W tym momencie, co ja mogę pani pokazać, to mogę pokazać pani spodnie.
Tłumacz, niech pokaże jakiś papier, przecież żadnego papieru tu nie przedstawili, że mogą w ogóle tu przyjść.
Ale proszę się uspokoić, proszę pokazać dowody na, proszę pokazać dowody na fakt, że towar należy do pana
No, proszę się wylegitymować mi tutaj, proszę. Dowody. Proszę panią,
Niech pani pokaże papiery na nie, że może
żony.
dowody to ja mogę pani, dowody to ja mogę pokazać na to, że, że pani w ogóle myśli całkowicie nie...
pani w ogóle tu spisywać coś. Przecież pani żadnych papierów nie przedstawiła, to my tu.
No, proszę mi się...
Tu od razu tylko było zajmujemy.
Ja, się ja idę stąd. Dobra, ej, wycho- Wojtek, nie wpuszczaj tu państwa, bo się nie wylegitymowali przy mnie. Ja jadę do domu, mnie przez najbliższy tydzień nie będzie.
Ja się wylegitymowałam pan.
Do widzenia.